Dzień dobry widzowie, z tej strony Drobson, zapraszam do oglądania nowego odcinka z Specimen Zero, gry mobilnej na telefon. Z moimi osobami towarzyszącymi, z Czachą,
No siemanko, widzowie, tutaj Czacha is ish i nagrywamy Specimen Zero obecnie sami tak Maxem i
z Czachą, z Maxiem i z Suką tysiąc dziewięćset dziesięć.
i patrz kanał, tacia
Kurde, skuba.
Już Czacha X X jest.
Czupa i tak dalej. No zresztą widzowie, pomyliłem nazwę, bo nie mówię, że do mnie patrzę tak
Nazwa serwera tak jak wcześniej. Jest i Sutener, czyli nasza
To jesteśmy w lesie.
kobieta grająca z nami. Tak, jesteśmy w lesie. Dziwisz się, że wstajesz w lesie, człowieku? Roz-, rozbił nam się samochód.
Heh.
Trzeba... Musimy znaleźć inny, bo nim już nie pojedziemy. Idziemy. Na pewno nic w tym lesie nie chodzi. Oprócz y, ojca Rolanda.
Chyba mu Cyruś, dalej chcemy go oddam.
Synuś? Zgubił się, bo mieliśmy jeszcze piątą osobę. Porwał go ktoś. O kurde, zgubiłem drogę. Ktoś go porwał. Synusia. No to trzeba go znaleźć.
I Cyruś jest mutantem jakoś.
Nie, synuś nie jest mutantem. Skąd możesz wiedzieć?
Bo ja posłucham Cyrusa, bo on ma taki głos.
Do której wychodzicie?
Nie wiem. Kuba, o której wracamy?
Nie wiem.
No, ja chcę, no ty... Ej, no, ale was pizdę.
O matko,
Czekaj, to jest tym. No kurde, to jest... Yy, Dorosion.
Co?
No tam ty, ry...
Dropson.
Drobson.
To ja.
Kuba.
A, dobra.
No serio, kanał na YouTubie Drobson to i nazwa Drobson.
No jak Sacha jest laską, my tu możemy Sacha.
Czacha, czacha, wyrąbać ci z czaszki, połamę.
Ja mam Sacha, haha. Ale to powiem tak, że jeszcze mu Cyrus poluje.
Ja wiem, gdzie są te potrzebne te ka-, ka-, y, I need something to break it. Czyli trzeba znaleźć te kat-, ka-, katery, czy jakoś tak to się tam nazywa, powinno się nazywać to inaczej. I tu drzwi rozwalić, przypo-, pamiętajmy, to jest na F cztery.
Doktor pocałował Maxa.
Sam się całuj.
No, sam się całuj.
Na F cztery.
No F cztery to ja mogę pójść.
Na F cztery jest do rozwalenia tymi katerami. Wy już wszyscy tam poszliście?
Tak.
Nie wiem, ja za, za nimi chodzę.
Dobra, to ja, ja się r-, rozdzielam.
Lepiej.
Okej, jak, okej, jak ci już się poszuka mój, to weź o tym jako ma głos takie.
Ja chodzę i szukam. Nie oglądam.
Nie, przekażę od ciebie, że, że gdzie jesteś i, gdzie, i że go kochasz. I że mu, i, i że mu matkę brałeś.
Możesz mówić mu. Ja. Ja ale ty jestem.
Okej, powiem mu. Jeszcze w dodatku powiem, że mu matkę brałeś.
I powiem, o nie, będzie żałował tego, co mówiłeś.
I cię...
Idiota, idiota, idiota. On rzucił y, ten van. Kto rzucił nakrętkę?
Nie ja.
Eee, trzeci papę sztuki.
Mam silnik.
Mam kubek.
<laughs> Też mi coś, ku.
Wszyscy tam połówkę?
Nie.
Ciruś krzyczę, dałem mu odpowiedź i uciekam do domu. O, mój Ciruś mieszka... Co ty kurczę jest?
Siema, Klaudusia. Ale nie widzę wtedy.
O nie, wy tu jesteście. Zabrałeś mi amunicję do shotguna.
Co ty jest? O, o,
Idiota, idiota. Debil, debil. What you do, Rolando, debil?
Lubię sam, kiedy jest mama.
What's your name, this debil?
o, jestem tam cię obcą.
Co za... Co jest? X D?
Co się stało? Maxa wyrzucił. O kurde, chowajcie się.
Powracam się połóżkę.
Ja pierdzielę.
Maxo, jak Ola sapije.
Ale mam, mam tą, mam yy, puszkę.
Max.
Ja! Co? Ja widziała, co to jest? Co jest?
Bo cię widział, jak wchodzisz pod łóżko, <laughs> idioto.
Ja!
Fajny jumpscare, podobał się? Kochasz synusia? Kto rzucił tą waloną puszką?
Ja!
Daj mi do
To on biegnie do ciebie. On biegnie.
Nie zostaw mnie!
Powiedz, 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 gdzie jesteś. Nie wychodźcie z łóżka.
O nie, wraca.
Nie.
Na F cztery?
To on idzie do ciebie. Wraca się. <clears throat> Ja sobie posiedzę pod tym walonym łóżkiem, bo
Pyka. O kurczę. Zapomniałam, ile to trzy dla mnie ta z pokoju.
jak on już na jedno miejsce się uprze, to on będzie wracać, kurde.
Szkoda nie ma ognia, mogłem zrobić zaskiem.
No ta Adam Małysz. sto dwa metry, szpagat nad łóżkiem.
O której wracamy?
No, mogę teraz zrobić.
O, rycerz.
Się tylko pytam, nie możesz powiedzieć?
No za niedługo.
Za niedługo, czyli?
Kotek, nie wiem.
Okej, nie ma kogo w ogóle.
No to nie ma go w ogóle.
Dobra, ja sam spierdalam.
Może YouTuber długi dostał w domku.
O ja coś poleżę sobie, chodzę sobie.
Lecisz i chodzisz, to nie jest możliwe, nie da się tu lecieć.
Chodzę i... No i chodzę.
O kurczę.
Jezu!
<laughs> Maksiu, ty, ty to masz przeżycia z nim.
Się zbiegłam.
Wspólny...
Ucze, on mnie, on ode, od...
Czemu ty biegasz pod łóżkiem?
I dam opis, Maksiu dzieli wspólne łóżko.
Ja biegam po dopę. Lokiecie paliska lody. Po moim cilem. No nie.
E, o, pan Dorsik.
I zapi- dam opis odcinka. Maksiu dzieli y, wspólne łóżko z synusiem.
O ty.
Silu się samy po łóżkiem.
A, czyli jest...
Celą i krawdrą.
No.
To powiedz, jak od was pójdzie. Zajebiście, zajebiście, zajebiście.
O, o, panie, ty. No ale ten ty
Goń się. Zabij mnie.
Gdzie jesteś?
O, wracaj tu.
Kubu, gdzie jesteś?
Co mi się...
Jest niewidzialny tu.
Nocna zabawa.
Juhu!
Nocna zabawa z Maxem, synu.
Ja to czy dlaczego tak mocno to nie pika?
O ty, goń się ode mnie!
Aha, ich jest dwóch, tak to.
Ile?
Dwóch.
Dwóch ich jest. Jeden jest u nas i drugi idzie.
O kurde.
Dwóch jest.
Maksiu, zaproś swojego kolegę.
Dwóch jest, widziałeś?
Dlatego nie ma tego, jak pika coś.
No.
A tą kłódkę trzeba zepsuć tym, Jezus. Super.
C O I C, ja, O S ja, F.
Super, super.
O ty.
O Jezu!
Zabił cię?
Wybiegłem na niego.
Musimy pamiętać, że to jest nie widać go w ogóle na mapę, a drugi jest.
Ja pierdzielę. Za upośledzony on jest, Jezus. Ma ktoś karki?
Eee, nie. Niestety nie mam.
Ja mam od
Kurwa, gdzie... Gdzie wy jest, gdzie wy jesteście?
To weź tam otwórz samochód, jak tam gdzieś w pobliżu.
A jak mam otworzyć?
A on tam jest koło was?
No.
Ej, a gdzie jesteście?
Ja pier...
W którym miejscu?
Aha, ale ich jest dwóch u nas.
Nie gadaj.
Co pas?
Czy muszę iść?
Nie.
O kur...
Tu jesteśmy.
Ja pier...
To muszę iść? Daj.
O kurde, jakie nieładne kije ma.
Tom? Tak, dobrze wiem.
Czyli o kurwa troszkę.
Dobrze.
Dlaczego dwóch tu jest?
<laughs>
Gdzie?
No i tam razem to łóżka.
Ty jak muszę iść w tom.
Bo to jest trochę upośledzone, jeżeli ich jest dwóch.
Jak jest na strzelech, to niech musi być tak to celech.
Kurwa, no ja, co ja, co ja odwalam?
Maksiu, pozaś moje łaci dupcą.
Czekaj, no idę do was. Na F, F, dobra, idę.
Ja jestem w tych do dwóch domkach.
Jaki? A!
Tu gdzie jest wejście na górę.
Tam to jest F dwa.
Mhm.
A jestem F siedem.
Dla pozdrowień, bo jest jeszcze drugi, ja nie wiem.
My jesteśmy na trzy E F.
I on mi może...
Na trzy F?
Pomiędzy dwa A trzy i E F.
I on mi może gdzieś z frontu wyjść.
Skąd tak mu cię już nie widzi w ogóle?
Sowalić tego twojego synusia. To jest jakiś upośledzony człowiek.
Czekaj, idę. Dobra, idę. Na F, jesteście na F. F, F.
Tu.
Ktoś wszedł mi do domku?
Nie wiem, jak tam spierdolę.
Ej, no nie idę za to, czekajcie. F, F.
Ja jeden tam gdzie Kubuś. I tam mu oprowadzić. Jakie to są czaty?
<laughs> O! Ja wszystko słyszę.
Ojciec, on robić jak Karate Kid.
E, tą babcię co nagrywaliśmy, to była łatwiejsza.
Ja idę to gdzie Kubuś.
Gdzie wy jesteście?
Ja jestem na górze w kiblu.
O kur...
Ej, ja jestem w tym jednym domku na F dwa, w tym mniejszym. Tam gdzie auto.
Dobra, ja mam tu Rolanda.
A jestem na F jeden.
Idzie do nas, ja pi...
Ma ktoś auto?
Ja!
On jest koło ten, Maxa goni, a Maksiu gdzieś jest koło nas. I my jesteśmy koło auta.
O!
Ostro ci już.
Ja! Oj.
Kasper ci zrobił. Bo jest dwóch. Drugiego nie słychać tego.
Weź ktoś ogarnie.
Idą do nas na górę.
Dwa?
Nie wiem, słyszę podwójne kroki.
Są koło mnie.
Raz.
Wejść nie może do mnie za auto.
Jak to jest możliwe, że jest ich dwóch?
Tak. Zobaczymy.
A u nas jest też jeden.
No.
I to jest ten, którego nie słychać. Pozdrawiam.
Nie, u białego słychać.
Nie, to jest ten, ten tutaj stał, co go nie słychać.
Ja jestem w aucie. Znaczy koło auta, dobra.
Gdzie, na jakim miejscu?
U mnie...
Na
F?
A nie, no tak.
dwa F, tym mniejszym.
dwa F. A, a jestem na F sześć. Dobra, się wracam.
Mówię ci, to jest ten. Zobacz, nie pika nam tak mocno, a powinno nam, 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 nam napierdzielać. Dwóch dali, albo bagra się.
Ej, on nie pójdzie ode mnie zaraz.
Ja idę do ciebie, Klaudiusza.
Tak to Maksiu kocza plecy i taki git.
To ja go zabiorę.
No ja go sztuczam.
O kurwa, wszedł mi tu. Zablokował się, weź ktoś tu podejść, zabierz go.
Kupa, idź.
Wyszedł.
Wyszedł?
Ciągnij się, do mnie poszedł.
Ja jestem na F dwa. O kurwa, ty, słyszałem go. Bo koło mnie jest.
Bo za tobą jest. O kurwa.
Kurwa.
No to dawaj do kibla.
Dawaj. O tak teraz nie zapiję.
<laughs> Wcześniej też tak mówiłeś.
Teraz!
O kurwa.
Ten me...
Słyszę go?
Ty, jako...
Ty, Max się zgania z nim gdzieś na uboczach mapy.
No kurde.
Nie, to i zaskoczył.
Ja.
W razie jak do nas przyjdzie, to bierz go, on jest twój.
Ej, gdzie ty mam klucz wsadzić do auta?
Na drzwi naciskasz.
Nie mogę.
Boczne. Te od strony kierowcy.
No.
Boże święty.
Pyrgnij się, bo drzwi nie mogę otworzyć.
Gdzie wy jesteście? W którym miejscu jesteście w ogóle? W aucie jakimś?
Tak.
Gdzie jest to?
Otworzę bagażnik? O nie. Co tu trzeba jeszcze? Koło.
Nie wiem, ale nie mogę nigdzie klucza.
Akumulator, gaz i cztery koła.
Patrz, może ta...
Cztery koła i akumulator jeszcze.
Ja muszę was jako stary.
A ja się szukam. Ja idę w stronę F, F sześć.
Ale jestem tam gdzie on jest.
Wiesz co, zupełnie łatwiej by było, gdyby ich nie było dwóch.
No.
Nie wiem, ja idę szukać tego opony. Ma ktoś drugą opony?
<clears throat> Ale jeżeli byłoby ich dwóch i obydwóch byłoby słychać porówno. Bo jeżeli jest tak, że oni se chodzą, jednego słychać, drugiego nie, kurde.
A poeta jest ciężko to trzeba jest pomóc.
To wtedy ta gra jest...
Patrzę U P C Czola.
No ta, no. Do maksa idzie. Zabił mnie ten y, niesłyszalny, wiesz? Fuck. <clears throat> Pozdrawiam tą grę. Nie wiem.
Jaka
Może tu akumulator znajdę.
No. Nie.
<laughs>
No.
Nie, ten niewidzialny, ten niewidzialny, którego nie słychać, on jest upośledzony, co nie? Na, na, to jest naj, naj, ten.
To jest jakiś kas.
Nie, w sensie gra znowu się pewnie zbugowała i kolejnego potwora nam zrespiło.
O, auto.
Jakie auto?
Jemu chyba nie chodzi o to nasze.
Jakie ma to auto?
Bia ten, biały.
No to nie to.
Kur, a kurę.
To ma niebieski.
A, do.
Halo, co teraz?
No ja pierdolę.
Ja pierdzielę. Emocje kung fu. Już babka znająca kung fu była łatwiejsza.
Ale było faceta Pawłem.
O, w tej grze to już jest naprawdę scary move.
A, ty tutaj nie ten, co robię.
<clears throat> Mam dom.
O. Kurde, coś stukło. Gdzie jesteście do cholery?
Maxowi wirtual...
My na dwa D E.
No.
Maxowi wirtualnie lampka się w głowie zaświeciła.
O kurczę, jest nie tam też
D?
O.
kupady.
Ja go widzę.
E, D jakie D?
A to jest... On jest, on jest
D osiem.
D osiem.
niewidzialny, jak to?
osiem?
No.
A teraz pomieści mnie.
Nie.
Nie, my jesteśmy na dwa D E.
No.
A ja na D osiem.
A D osiem.
Ty...
Po co?
A chuj wi, chodzę. Zwiedzam świat.
Dobrze, że...
Malowany twoją tęczą. <clears throat> Niech na niebie stanie tęcza malowana moją kredką.
Dobra, polazły się już?
Więc chodź, Max, pomaluj mi życie. Niech świat się zarumieni.
O.
Niech na niebie w pełnym słońcu kolorami
Ja jestem koło ciężarówki.
O nie.
Maxa ziemi. Więc chodź, Max, pomaluj se życie.
Nie. To są jakieś ciasty.
Ja szukam koła nadziei.
Nie on nas czuje chyba.
Nie, on czuje smród.
Czyli Rolanda.
Kukuca!
Odpalił ci jaj.
Czyli, Ro...
Ja to jestem...
Czyli Rolanda.
<clears throat> Ja jestem daleko, mnie nie może wyczuć. Że jak mi tu przyjdzie ten, którego nie słychać, to wtedy się...
Bardzo.
E, idzie niewidzialny.
O!
Jest widzialny.
Fajnie, fajnie, fajnie. O, wy tym dzwonkiem na kurwie.
Mhm.
I'll be back. Gdzie wy jesteście dokładnie?
Ja E T dwa.
Na D dwa?
Gdzie ty masz ten ten?
Dobra, chuj z tym D dwa. Ja mam katery mam.
Tu jest.
Gdzie?
Idę rozwalić kłódkę na cztery F.
Patrz.
Ale są pikające.
Słyszałem.
Hmm.
Ja pierdolę, ja pierdolę.
Będziemy mieć ludzem cię bawić.
Wam to się kuźwa nudzi, a tam u was jest dwóch?
Nie, ja to zaraz.
Nie, jeden.
O, tu coś jest.
Idiota.
Prosto na ryj.
Ha!
O, kurwa.
<clears throat> No to masz za wkurwianie synusia. Przycisz tą reklamę.
Już.
Bo to jest.
Kłódka rozwalona. Kurwa ci się dalej.
To nie u nas.
To nie u nas.
To Max odpalił.
Nie.
Nie?
O, o.
Też ma. On wie, że ja tu jestem.
O, poczuł mi, mi coś robimy łóżku i dlatego odluję.
Tak, tak, tak.
Ej, bez kitu.
No weź mi tą głowę, bo go nie widzę.
Ej, po co ja tą kłódkę otwierałem, skoro tu nic nie ma?
O. Nie wiem. Nie obgryzaj paznokci.
To są te drzwi.
Nie ma nic, no bez kitu. Poza workami pie...
Ja jestem na F trzy.
<clears throat>
No.
Poza workami anej słomy.
A wy gdzie jesteście?
Ja jestem na cztery F.
dwa D E.
cztery F.
cztery F. Na G.
F jak fujara.
H.
Ja pierdolę, jakie to jest upośledzone, że tak powiem. Nie mogę znaleźć tego.
Czego? Nie obgryzaj paznokci.
Ja pierdzieli, oni tam dzwonami na...
To nie my.
To Max!
To ma... Przecież to ja!
Gdzie niegdzie samo pika, wiesz? Tak już
Dobra, ja idę na D. Na D idę. D cztery.
Okej.
Ja to w ogóle nie widzę. O, widzę go teraz, tylko nie ma tyle czopy.
Wy jesteście na y, dwa D.
No.
No, dwa D E.
Dobra, jestem koło samochodu. Na chuja mi to.
Koło samo jakiego samochodu?
Naszego.
Kurwa, muszę gdzieś...
No to takie co ty?
Mam jakieś zata, ja nie wiem, właśnie nawet nie...
Za to cię witał Klaudy.
Ma ktoś akumulator y, ten?
Ale nie wiem gdzie...
Nie.
Robi jakiś kasz. A nie. O, ty kurczę, kopary.
O ja pierdolę. Ta, bo on idzie do mnie.
Chowam się.
Spierd... Aj.
Nie widzę cię wcale.
Gdzie wy jesteście?
Ja pod łóżkiem się chowam.
Kurwa.
Coś nie widział.
Ja jestem na D trzy.
Mhm, do mnie przyszedł.
O, do mnie też przyszedł.
<laughs> Ktoś dzwonek odpalił i poszedł do niego.
On koło mnie jest, on koło mnie jest.
Ej, serio, wy tu jesteście obok mnie?
O, poszedł.
No, dwa, dwa D E.
Jak?
Nie.
dwa D E. Powtarzam to po raz... Nie wiem, który.
D. Ja jestem na
No to
O kurwa, idzie tu, idzie tu.
D trzy.
To powtórzę kolejny raz, że on, y, on bardzo kocha Maxa.
Nie, no nie kocham.
O.
Idzie do mnie.
o.
Ty, a jak odciągnę wam waszego synusia?
No to czas
Tak.
Nie, on idzie za mną, nie wiem, czy go widzicie. Jestem pomiędzy, jestem pomiędzy dupą a kowadłem. O. To za chwilę wracam.
Dobra. Nie.
Niestety dla mnie by był to koniec gry.
Hu.
Zapraszam do następnych odcinków z tej gry. Nagramy drugą część, drugą próbę, bo niestety koniec życia jest.
No. No, drugą próbę. Tak to to była próba, próba, słuchajcie,
No, koniec.
Pozdrowienia widzowie, zapraszam do następnych odcinków.
tacie trupa i tacie trupy.
I siemanko!